To chyba na dzisiaj ostatnie takie nagranie. Same komunikaty też lecą, ale to są ważne takie komunikaty o wydarzeniach. Wspomniałem już wcześniej w audycji. Ostateczna decyzja o tym, kiedy odbywa się 20. jubileuszowa Harmonia Kosmosu, czyli zlot wolnych ludzi. <clears throat> Troszeczkę to trwało, zapadła taka decyzja. Mimo że na początku, kiedy byłem w Torzymiu kilka tygodni temu, <clears throat> jeszcze przed Nowym Rokiem, podawałem wcześniejszą datę, jednak po różnych takich wydarzeniach, troszkę ze sfery para, kiedyś to może będę szerzej wyjaśniał, całą taką historię, która doprowadziła mnie, ale też za poradą różnych osób i sugestiami różnymi do decyzji, że 28 czerwca rozpocznie się zlot Harmonia Kosmosu i trwać będzie do 2 lipca. To jak się dobrze policzy, 28, 29, 30 to są 3 dni, potem jeszcze pierwszy, drugi to są 2, czy pełnych 5 dni, to z tego wynika, że zaczęlibyśmy w środę, żeby skończyć jak zawsze w niedzielę. Jak przystało na jubileuszowe wydarzenie, będzie tam na pewno dużo naprawdę niezwykłych rzeczy, przede wszystkim będziecie tam wy. Różne rzeczy są już teraz dyskutowane. Już raz, jak wiecie, byłem z Krzysią Maciąg akurat w Torzymiu przed Nowym Rokiem. Teraz ponownie spotykamy się tam w takim jakby, no nie, może niekompletnym, ale sztabie ludzi, którzy tą imprezę będą przygotowywać. I przy okazji zresztą tam spotykamy się o 19 w restauracji, znaczy tam w pomieszczeniu klubowym zajazdu Chrobry o 19 jako wolni ludzie, żeby porozmawiać o Polsce, o parlamencie, naszym e-parlamencie, o wyborach. Natomiast rano potem jedziemy już na Torzym, bezpośrednio na Topole Zagrodę u Damiana, żeby jeszcze po raz kolejny tam się przyjrzeć, wprawdzie śniegiem przesypany, ale już tam planować i dyskutować, co jak będzie rozwiązane. W każdym razie 20. Harmonia Kosmosu, <clears throat> jubileuszowa, praktycznie 5 dni. No może będzie mniej o jedną scenę, aczkolwiek jak tak policzę, że planujemy tam dużo takich rzeczy, których nie było wcześniej. Taką zupełnie niezależną scenę prowadzoną przez ludzi związanych z osadami ekologicznymi. Tutaj Rafał był kiedyś takim gościem naszym i też tutaj jakby Pracuję przy zorganizowaniu takiej grupy też prelegentów, którzy będą tylko i wyłącznie jakby o tym rozmawiali. Bardzo sobie też cenię ten pomysł, żeby zrobić takie swoiste karaoke, ale tak nie dosłownie. Chcielibyśmy tak pośpiewać razem pod przewodnictwem różnych wokalistów, wokalistek jednego z wieczorów najnormalniej w życiu po prostu znane utwory, to nasze utwory, nie mówię o jakichś przebojach znanych, tylko o takich naszych przebojach dostarczymy wam teksty tych właśnie piosenek, czy jakichś materiałów właśnie i będziemy razem pod auspicjami danego wykonawcy czy grupy wykonawców po prostu razem śpiewać. I też mnóstwo różnych rzeczy. Przede wszystkim będziecie wy, jest nam potrzebna ta atmosfera tej wspólnoty, ta różnorodność. Nie będę tego przedłużał, bo najważniejszym zadaniem tego, co tutaj teraz wam się wbijam w okienko, jest przekazanie wam tej informacji podstawowej 28 czerwca, 2 lipca 2023. Będąc tam ostatnio, widzieliśmy, jak Waldek pokazywał, że przygotowuje, że w tym roku będzie kąpielisko czynne, że tam z sprawy elektryczne, które mieliśmy troszkę problemów, też mamy radykalnie rozwiązać. Również drogi te główne wewnętrzne, te kosmiczne, galaktyczne mają być wyłożone kamieniem, żeby tam nie ugrząść. Mamy szereg nowych takich też pomysłów logistycznych, organizacyjnych, żeby usprawnić również na wejściu. Jeśli chodzi o sprzedaż biletów, będzie też oczywiście przedsprzedaż, też miejsca dla wystawców. Jest cała ekipa ludzi. W tej chwili właśnie formujemy podział zadań, która będzie w tej chwili bardzo ostro już przygotowywać to wydarzenie 28 czerwca, 2 lipca. Naprawdę święto, święto ludzi świadomych, <laughs> święto ludzi myślących, otwartych, otwartych na duchowość, na prawdę, na wolność, na prawdziwą wiedzę o sobie, o człowieku, o świecie. Spotkanie ludzi, którzy też jakby pracują nad sobą, którzy zaczynają zmianę od siebie, którzy wiedzą, że zaczniesz zmieniać świat, zmień siebie. Także tych spotkań tutaj ze mną, czy z innymi osobami, które uczestniczą w przygotowaniach do 20 Harmonii Kosmosu, 20 zlotu Wolnych Ludzi Harmonia Kosmosu, będziecie mieć tutaj w okienku NTV coraz częściej. Może nawet jakiegoś live'a tam zrobimy stamtąd, zapewne. Dziękuję bardzo, dobrej nocy.
Wspaniali widzowie i goście NTV. Nasz projekt funkcjonuje prawie 10 lat. Wszystko przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół NTV.